Ladies and gentlemen.
Witajcie na kanale ZapytajYeti, gdzie humor i absurdalne odpowiedzi to nasza specjalność. Dołącz do nas w odkrywaniu najśmieszniejszych odpowiedzi na najdziwniejsze pytania. Subskrybuj już teraz, żeby nie przegapić kolejnej dawki śmiechu.
Co możesz powiedzieć o Yeti?
Yeti, znany także jako Migoi w języku tajwańskim i Michê w języku chińskim, to legendarna istota zamieszkująca obszary Himalajów, takie jak Nepal, Tybet, Bhutan i Indie. Jest opisywany jako wielki, owłosiony humanoid o niezidentyfikowanej tożsamości. Opowieści o Yeti sięgają starożytnych mitów i legend lokalnych ludów himalajskich, takich jak Szerpów czy Nepalczyków. Lokalna kultura Himalajów obfituje w opowieści o tej tajemniczej istocie, która jest często opisywana jako stworzenie mieszkające w odległych górskich regionach i unikające kontaktu z ludźmi. Relacje o spotkaniach z Yeti obejmują często opisy śladów, rzekomych obserwacji oraz rzadkich przypadków rzekomych zdjęć czy filmów. Jednak żadne z tych dowodów nie zostały potwierdzone naukowo. Yeti stał się również popularnym motywem w kulturze masowej, często pojawiającym się w literaturze, filmach i innych formach rozrywki. Pomimo że jego istnienie nie zostało potwierdzone naukowo, legendy o Yeti nadal fascynują ludzi i stanowią inspirację dla wielu twórców. Subskrybuj już teraz, żeby nie przegapić kolejnej dawki śmiechu. Czekam na kolejne pytania, trzymajcie się ciepło.